Dzień dobry.
Chcia, chcieliśmy się zarejestrować z moją siostrą.
Sprawdzę jeszcze wolne pokoje. Dwuosobowe.
Trzy. Trzy.
Trzyosobowe, a pani też. Jest pokój numer trzynaście.
Dobrze, to poproszę.
Trzynasty pokój. Imiona i nazwiska.
Mm, Amelia Świątkowska i Hania.
Na... Anna Szopera.
I Marta Wiśniewska.
Dobrze, zanotowany pokój numer trzynaście, oto klucze.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Bo tutaj takie trzy. Jedna, jedna taka Hania, druga Amelka i trzecia Marta.
Jakieś trzy panie się zarejestrowały, zobaczę. Amelia Świątkowska, Hania Świątkowska i Marta Wiśniewska?
Mhm.
Yy, tak.
Ja chcę się do nich dołączyć.
Ale to muszę zapytać ich o zgodę, zaraz do nich zadzwonimy.
Jeszcze muszę.
Halo, pani Amelia?
Tak.
Yy, czy przyszedł tutaj pan... Nazwisko.
Y, o, organ.
Pan Organ i powiedział, że...
Tak, tak, proszę, bo się wkurzy.
Dobrze, poczekaj, podpiszesz regulamin.
I podpis. Tak, wiem.
Krystian Organ.
I telefon.
I podpisik tutaj.
E, ty, ty, ty.
Autograf Organek.
Eee.
Dziękuję.
Tylko dlatego widziałam cię, że mama powiedziała, że grzecznie. Właśnie.
No zapraszam.
O, ym, no ładnie, ładnie. No.
No.
Taki nowy, tutaj herbatka, kawka.
O, nawet gazeta!
O, daj pożywaj.
Gdzie odłożyć bagaż?
Chowaj się.
Dobrze, dziękujemy. Może pan już opuścić. Proszę mi jeszcze przynieść polar. Jezu. Y, o, dziękuję. A gdzie jest pokój z łóżkami?
A to jest hotel jeden gwiazdka, się śpi na fotelach.
Co?
Niech pan stąd wyjdzie, bo panu zaraz zrobię krzywdę.
Do widzenia.
Do widzenia!
No trudno, już musimy tutaj spać, bo już nie ma innego hotelu, bo jest już późno.
Jakoś się podzielimy. Ty będziesz spał na podłodze.
Ej, ja będę spał na fotelu tutaj.
Jezu.
Krystian, idź zapal światło, ja zobaczę, co się stało z Martą.
Ja popilnuję małą.
Dobra.
Już.
Tam leży trup!
O, cześć.
Tam leży trup!
Nie, nie dobra.
No tam, niech pani gdzieś sprawdzi! Naszą przyjaciółkę tam coś lub ktoś zabił. Proszę za mną i się panu pokażę, co gdzie jest. Co? To jakieś żarty!
Tu była.
Gdzie ten trup?
Tu, tu le, tu siedział...
To jakiś absurd.
Dokładnie. Jeżeli Państwo chcą od nas dużo pieniędzy i miło tu mieszkać, to są Państwo w wielkim błędzie. Dziękuję.
Dobrze, gdzie jest Marta?
To, to gdzie jest Marta? To co my teraz zrobimy?
Może powinniśmy naprawdę...
Słyszałeś? Pójdę sprawdzić, co to jest. Co się stało?
Moja... Moja... Moja córka umarła.
Jak?
Powiesiła się.
Dlaczego jest pani taka zakrwawiona?
Bo chciałam ją uratować.
Spokojnie.
Co pani tu w ogóle robi w naszym apartamencie?
Zamknęli mnie.
Proszę poczekać! Pójdziemy teraz do recepcjonistów, się zapytam, o co tu wszystkim tu chodzi.
No właśnie, bo to w ogóle jest taki...
Zamkniemy to.
Musimy naprawdę...
Proszę nam to wytłumaczyć. Najpierw, jak nasza przyjaciółka znika, widzimy ją martwą w tym, tamtym drugim pokoju, a teraz w toalecie jakaś inna kobieta płakała i powiedziała, że y, jej córka umarła.
No jak to się tam nazywa? A jest tam wciąż?
Nie ma, uciekła, bo z nią próbowałam rozmawiać.
Co? A wcześniej z trupem co Pani próbowała tańczyć?
Proszę mnie tu nie obrażać. Jeżeli się to nie wyjaśni w tej chwili, nie powiecie nam, co tu jest, co tu się dzieje, to idę w tej chwili na policję.
Chodź, proszę się przespać. Proszę zebrać siły.
Jak mam tutaj spać, jak tu jakieś dziwne rzeczy się dzieją?
Posterunek policji jest bardzo daleko.
Proszę mnie nie przeszki- prze, prze, przekrzykiwać.
Przerywać. Przekrzykiwać, tak. Dobrze, nie będę pani przekrzykiwać, ale proszę iść się przespać i dopiero później iść na policję, kiedy pani nabierze sił.
Ale się tak obrudzę, obudzę, okej? Tak?
Tak.
Do widzenia. Dobra, musimy się przespać. Z samego rana uciekniemy stąd jak najdalej. I pójdziemy na policję, zobaczymy, co tu się dzieje wszystko. Więc idziemy spać, żeby rano wstać.
Gdzie jest ta trzecia?
Gdzie jest ta trzecia?
No pytaj się.
Jest.
No uciekła!
To sprawiłyście robotę, teraz cały nasz plan legnie w gruzach.
Ale to ona uciekła, my nawet jej nie widzieliśmy.
No skoro ich zabiliście, to musiała tu być.
Ale ona spała i się obudziła.
Ale...
To było ją zabić.
No ale ona gdzieś uciekła, my wyszliśmy.
Dobra, tracicie robotę.
No nie, my ją jeszcze zabijemy, zobaczysz.
Skąd wiecie, że wszystko stracone?
Jeszcze ją zabijemy, zobaczysz.
Już poleciała na policję.
Musimy ją złapać. Musimy, bo ja nie chcę stracić roboty.
Gdzie ona mogła pójść?
Może w tamtą stronę? Nie, to ty pójdziesz tam, ja tam? Dobra, idź. Ja idź. Jak mogłyście zabić moją siostrę, mojego kolegę i moją przyjaciółkę?
Kazali nam!
To mi też kazali. Pożegnaj się!
Ale oni nam kazali!
Mam nadzieję, że złapią ją, zanim pójdzie na, na policję.
No.
Już wasze dwie zabiłam. Teraz kolejna. Pomściłam ich, zemsta była słodka.
Przywitajcie się z widzami.
No.
Dzień dobry.
To są właśnie teraz kulisy przed filmem Hotel Opętani.
A teraz ja chcę.
Amelia. Onek, to jest Krokowianek, on również będzie występował. To jest Krystian.
Co nagrywasz?
Powiedz, Krystian, jaką rolę będziesz grał?
Będę grał Lolę, Lolę, taką lolową.
On będzie statystą.
Daj mi tam wejść.
Piotr, jaką będziesz grał rolę?
Teraz optymista.
Dominiko, jaką będziesz grała rolę? Amelio i, i Hanno, jaką będziecie grały rolę?
E, ja jestem siostrą starszą jej.
A pani Madzia, jaką będzie grała rolę?
Kamerzystki?
Będę grała!
Przybliż to.